W Szczytnie jeździ się coraz lepiej. Dzięki wsparciu z Funduszu Dróg Samorządowych zmodernizowano ulicę Wańkowicza, Nauczycielską, Podleśną, Mikołaja Kopernika, Powstańców Warszawy oraz Partyzantów. Łączny koszt projektu wyniósł ponad pięć milionów złotych, z czego ponad dwa miliony stanowi dofinansowanie ze środków funduszu.
Bardzo się z tego cieszymy, bo to polepsza y, życie naszych mieszkańców, również przedsiębiorców, którzy z tych dróg korzystają. Dodatkowo y, cieszę się bardzo, ponieważ w tej trudnej sytuacji, w jakiej się obecnie znajdujemy, cały nasz kraj, udało nam się wszystkie y, drogi, w ogóle wszystkie inwestycje w Szczytnie zrealizować w stu procentach.
Szczytno pozyskuje również pieniądze unijne. W ramach projektu Miasto Szczytno, miasto zrównoważonego transportu publicznego etap drugi wykonano remont ulic Łomżyńskiej, Stanisława Augusta Poniatowskiego i Jana trzeciego Sobieskiego. Całkowita wartość inwestycji to niemal dziewięćset trzydzieści dziewięć tysięcy złotych, z czego prawie siedemset osiemdziesiąt trzy tysiące stanowi dofinansowanie ze środków Europejskiego Funduszu Rozwoju Regionalnego.
Tutaj mieszka dużo młodych ludzi, dzieci chodzą do przedszkola, do, do, do szkoły, będą mogli korzystać właśnie z, z naszej komunikacji. Budowa ulic, wcześniej ulica Łomżyńska, przystanki autobusowe, wymiana oświetlenia, to był cały ten duży projekt.
Jest to bardzo potrzebna ulica z tego względu, że te osiedla najprężej się rozwijają tutaj w Szczytnie i na pewno pomoże to mieszkańcom.
Jest to bardzo strategiczna droga, no, no i bardzo potrzebna i wyczekiwana przez mieszkańców. Cieszymy się z wizji burmistrza na rozwój naszego miasta.
Przebudowa ulic to część realizacji projektu Miasto Szczytno, miasto zrównoważonego transportu publicznego, etap drugi, w ramach którego powstała też zatoka autobusowa i strefa Bike and Ride. Zakupione zostaną też dwa elektryczne autobusy bezemisyjne. Całkowita wartość projektu to ponad sześć i pół miliona złotych, z czego cztery miliony siedemset tysięcy stanowi dofinansowanie ze środków Unii Europejskiej.
Telewizja Kopernik. Kopernik kropka T V.